Co założyć latem, aby wyglądać elegancko, kobieco, ale także czuć się wygodnie i komfortowo? Dzisiaj właśnie pokażę Wam pięć stylizacji, które są łatwe w wykonaniu, są kobiece, są piękne, eleganckie, klasyczne także i tak naprawdę będą to wszystko tkaniny jak najbardziej komfortowe dla naszego ciała. Dzisiaj będę prezentowała Wam rzeczy z nowej wiosennej kolekcji polskiej marki More'moi. Są to fantastyczne, piękne rzeczy, piękne kroje i bardzo dobre składy. Moje drogie panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Ja się nazywam Violeta Tymul. Bardzo mi miło powitać osoby odwiedzające mój kanał regularnie, a jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to subskrybuj, jeśli takie tematy jak styl, elegancja, kobiecość, szczęśliwe życie Cię interesują. Dobra dziewczyny, przejdźmy teraz do stylizacji. Pierwsza będzie właśnie z wykorzystaniem tej sukienki, którą mam na sobie. Naprawdę jest ona bardzo piękna. Pod tym względem jest także bardzo praktyczna, ponieważ możemy z niej stworzyć bardzo różne stylizacje. Z jednej strony weźmiemy po prostu tutaj dodatki takie bardziej wieczorowe, bardziej uroczyste, malutką torebkę, na przykład malutkie jakieś sandalki, tak, albo jakieś szpilki mogą być, może błyszczące, złote, tak, w zależności od tego, jakie macie i naprawdę mamy bardzo piękną stylizację na wieczór. Ponadto w tej sukience mamy także lekkość z wykorzystaniem kolorów, ponieważ mamy tutaj i taki beżowy, kremowy i czarny, więc jak najbardziej na wieczór, gdy wykorzystamy ciemniejsze dodatki, czarne, tak, to wtedy po prostu ta stylizacja od razu nabierze innego tutaj wydźwięku. Podczas gdy jeśli chcemy wystylizować ją w taki bardziej codzienny sposób, może idziemy na zakupy, idziemy do sklepu, a może idziemy po prostu do pracy, więc po prostu tutaj sobie założymy albo sandalki, jakąś większą torebkę możemy do tego założyć, możemy z mokasynami to stylizować, z białymi sneakersami, możemy stylizować naprawdę na bardzo różne sposoby. Mogą także być tutaj klapki do tej sukienki, ale ze względów zdrowotnych ja nie jestem zwolenniczką klapek. Ponadto dziewczyny, jeśli jest nam chłodniej, może idziemy na spacer nad rzekę, albo nad jezioro, albo po prostu spacerujemy nad morzem wieczorem, no i chcemy coś na siebie narzucić. Najbardziej elegancko oczywiście będzie, jeśli wybierzemy jakiś sweter. Tutaj też Wam proponuję taki kardigan, od, też od polskiej marki More'moi. Bardzo on jest pięknie wykonany. Zobaczcie, jakie piękne tutaj są te guziki. Tak tak polyskują nawet troszeczkę. W ogóle w każdej rzeczy w wykonaniu bardzo ważne zwracać jest uwagę na guziki, jakie one są, ponieważ to dużo co świadczy, czy rzecz będzie wyglądać bardziej elegancko, bardziej też drogo, czy raczej nie. Tutaj jak najbardziej te guziki bardzo mi się podobają. Jest to kardigan mieszanka wełny z kaszmirem, jest przyjemny w dotyku i pasuje jak najbardziej kolorystycznie tutaj do tej sukienki. Już Wam pokazuję, jak będzie to wyglądało, gdy zarzucę to na plecy. I w taki właśnie lekki sposób narzucamy, może być to troszkę nonszalancko, naprawdę doda to nam tylko charyzmy i szyku do naszej stylizacji. Oczywiście nieobowiązkowo jest dopasowywać ze sobą kolory sweterka i naszej sukienki. Mogą być na przykład jakieś inne, czy to błękitny tutaj, czy ten różowy.
Oczywiście w ten sposób stworzymy po prostu troszkę inną stylizację i troszkę inaczej ona będzie nam tutaj się prezentowała, ponieważ w ten sposób, gdy zestawiamy ze sobą kolory, po prostu tworzymy bardziej elegancką, spójną stylizację, która tworzy harmonię. Dlatego jeśli mamy taką możliwość, dlaczego by z tego nie skorzystać? Dziewczyny, chcę jeszcze więcej opowiedzieć Wam o marce More'moi. Jak już wspominałam, jest to polska marka. Wszystkie też rzeczy są szyte w Polsce. Z dbałością o wykonanie, naprawdę o detale. Wszystko jest na najwyższym poziomie, także sklady. Więc jeśli chcecie zainwestować w polską markę, wesprzeć polską gospodarkę, to jak najbardziej zachęcam do zakupu. Są to naprawdę fantastyczne rzeczy, które się sprawdzają. A te kaszmirowe swetry są naprawdę fantastyczne. Już robiłam współpracę z tą marką jesienią. Naprawdę sprawdzone są. Jestem bardzo zadowolona. A teraz z moim kodem rabatowym Violeta dziesięć otrzymasz zniżkę dziesięć procent przy kolejnych zakupach. Kod jest ważny do końca czerwca. Dobra dziewczyny, teraz przejdziemy do kolejnych stylizacji z wykorzystaniem białej spódnicy. Powiem Wam dziewczyny, że biały dół, czy to spódnica, czy to spodnie, naprawdę jest idealny na lato. I powiem Wam, że jeśli chcecie być bardziej kobiecą, no to wybierajcie tutaj oczywiście spódnicę. Będziecie jak najbardziej pięknie wyglądać. Zobaczcie, jest to długość midi i ten fason jest teraz po prostu bardzo modny. Wygląda bardzo współcześnie. Też widziałam panie na lotnisku, myślę, że to były Włoszki i one właśnie podróżowały w takiej spódnicy, tyle że to była jeansowa. Tutaj mamy białą, jest ona wykonana ze stuprocentowej bawełny. Naprawdę przyjemna w dotyku, bardzo wszystko jest fajnie, nie prześwituje. Powiem Wam, że to jest oczywiście no, największy problem wszystkich białych rzeczy latem, gdy prześwitują one i po prostu widoczne są bardzo dobrze, czy to jakieś niedoskonałości naszej skóry, czy to po prostu bielizna. Więc jak najbardziej zwracajcie też na to uwagę, pod tym względem jestem bardzo zadowolona z tej spódnicy. I tutaj tak naprawdę możemy stworzyć bardzo wiele stylizacji, ale pierwszą, którą chcę Wam tutaj pokazać, to jest z wykorzystaniem no, niebieskiego. W ogóle ja jestem zwolenniczką błękitnego, jestem zwolenniczką granatowego, bardzo lubię, a tak najbardziej takie połączenie jak błękit z białym, no latem wygląda fantastycznie, wygląda bardzo delikatnie, także wygląda bardzo elegancko. Więc jeśli masz obawy co do łączenia kolorów, nie wiesz, czy będą wyglądać one dobrze, elegancko, kobieco, no to to połączenie jest zawsze bardzo bezpieczne. I zobaczcie, że tutaj no nie możemy zrobić nic złego. Powiem Wam, że oczywiście latem taki sweterek możemy narzucić na siebie, możemy założyć, może jesteśmy w biurze, tak, pracujemy w pracy, chodzi o to, że mamy klimatyzację i wtedy taki delikatny, cienki, kaszmirowy sweterek sprawdzi się jak najbardziej, ponieważ będzie nam bardzo w nim wygodnie i termoregulacja naszego ciała no, będzie działała sprawnie. Tutaj także w zależności od miejsca, gdzie się właśnie udajemy, możemy to łączyć albo z białym t-shirtem, Albo może z jakimś no, piękniejszym już topem, albo nawet koszulą, bluzką. Jak najbardziej będzie to fajnie wyglądało. No i zarzucamy na górę sweterek, po prostu też dodajemy tego koloru. Ja bym tutaj także Wam radziła no, łączyć to z jakimś topem w białym kolorze, tak? Po prostu wtedy też wydłużamy naszą sylwetkę, ponieważ mamy i górę, i dół w podobnym kolorze. Narzucamy na górę troszeczkę koloru dodajemy, tak? I w ten sposób no, nawet wyglądamy na wyższą. Już nie mówiąc o tym, że wyglądamy i elegancko, i także kobieco. Kolejną stylizacją z tą spódnicą właśnie będzie z wykorzystaniem tego już kardiganu, który pokazywałam Wam wcześniej. I tutaj chodzi mi o to, aby właśnie stworzyć jak najbardziej elegancką, spójną paletę kolorów. Powiem Wam, że nie bójcie się mieszać różne odcienie białego. Mieszać odcienie białego z beżowym. Naprawdę to będzie zawsze wyglądało bardzo czysto, będzie wyglądało elegancko, tak efemerycznie. Więc właśnie tego i chcemy, tak? Szczególnie latem. Chce się nam tych jasnych kolorów, no ponieważ wtedy czujemy się tak też łatwiej, czujemy się też bardziej wesole, zadowolone z siebie. Naprawdę ja sama, jak się ubiorę cała na biało albo w jakichś odcieniach beżu, bieli, naprawdę czuję się zawsze jak na milion dolarów, więc tak naprawdę też radzę Wam jak najbardziej wybierać takie stylizacje i tutaj mi się pięknie bardzo to podoba, jak to się łączy. I też w ten sam sposób, czy z t-shirtem zarzucamy na górę, czy jakiś inny, może top, może jakąś bluzkę na ramionczkach, tak? W ten sposób po prostu będziemy wyglądać tak już bardziej wieczorowo, bardziej uroczyście, gdy po prostu więcej ciała odsłaniamy. Dziewczyny, nie zapominajcie proszę bardzo wstawić lajka, także komentować, jakie rzeczy podobają się Wam najbardziej, jakie także stylizacje lubicie najbardziej latem. Będzie mi bardzo ciekawie poczytać, ja czytam wszystkie Wasze komentarze, odpowiadam też zawsze sama na nie. Dlatego zawsze jest to dla mnie szansa poznać każdą z Was bliżej. Dziękuję Ci bardzo. I kolejna stylizacja, taka bardziej wakacyjna. Powiem Wam, że no ta sukienka naprawdę jest dla pań, które lubią różowy, lubią właśnie wszystko, co jest kobiece. I jeśli właśnie Wam nie wystarczy jakiegoś szczęścia, no to otaczajcie siebie bardziej różowym kolorem. Ja jak widzę coś różowego, zawsze mi się to bardzo podoba i powiem Wam, że ja się nie wstydzę tego, no, że mam tak dużo rzeczy różowych. Mam różowe ściany, jakieś krzesło też mam różowe, łóżko różowe. Otaczajcie siebie tym kolorem, po prostu on daje nam tej takiej kobiecej energii, zapału do życia, szczęścia. Jest to tak naprawdę kolor właśnie szczęścia. Więc ta sukienka, no jak najbardziej by się nam tutaj nadawała do pięknej stylizacji wakacyjnej. Ja po prostu jak ją widzę, to od razu mi takie wakacje <laughs> dla czegoś się tutaj przywołują. Powiem Wam, że co mi się bardzo podoba w tych sukienkach, to jest ten sam model, co właśnie ta, którą mam na sobie teraz, to, że one mają właśnie takie delikatnie bufiaste rękawa. Delikatnie, nie za dużo, no ponieważ te bufiaste rękawa może też nie do każdej sylwetki idealnie nam będą pasować. Dlatego tutaj mamy ten model, że one są tylko delikatnie bufiaste. Zwróćcie na to uwagę. Pokazuję Wam tutaj to z bliska. Naprawdę bardzo mi się to podoba, no ponieważ dodaje takiej lekkości, też elegancji i kobiecości dla naszych ramion, dla górnej części naszego ciała. I oczywiście tę sukienkę możemy też stylizować na różne sposoby, na bardziej uroczysty, Ale dlaczegoś ja ją widzę po prostu w takim wakacyjnym stylu, z taką torebką, koszem, jakieś takie sandalki, tak, czy to klapki, w zależności od tego, co wolicie. I po prostu, nie wiem, jakieś Włochy mi się przypominają, albo tak siebie widzę po prostu, gdybym szła we Włoszech, jadła lody, no i właśnie w takiej stylizacji. I tutaj także, w zależności od temperatury, gdzie jesteśmy, czy we Włoszech, czy gdzieś nad morzem, czy w Polsce, no to wieczorem czasami jest chłodniej, szczególnie w Polsce. <laughs> Czasami jest chłodniej, oczywiście mamy też lata upalne, ale nie zawsze, nie każdy dzień jest taki, więc tutaj proponuję Wam narzucić na górę sweterek. I myślę, że no jak najbardziej fantastycznie będzie tutaj połączenie różu razem właśnie z tą różową sukienką. I te kolory tworzą nam tutaj jedną spójność, jedną całość. Pięknie będą pasowały i dla blondynek, i dla brunetek. Naprawdę jest to fantastyczny wybór na lato. Jeśli chcecie dodać troszkę koloru, ale nie jesteście pewne, no to latem na wakacje takie delikatne sukienki ze, wykonane ze stuprocentowej wiskozy, które są przyjemne w dotyku, one są oddychające, tak? Dla naszego ciała jest jak najlepiej właśnie wybierać takie no, naturalne tkaniny. To jest dobry wybór właśnie teraz, szczególnie jeśli wahacie się, czy wybrać kolor, czy pozostać przy bardziej neutralnej gamie kolorów. I powiem Wam, że to samo co przy poprzednich stylizacjach, nie obowiązkowo to powinien być właśnie różowy sweterek, może być jakiś beżowy, biały, w jakimś takim bardziej właśnie neutralnym kolorze, który będzie pasować z każdym innym. W zależności od tego, co macie, tutaj pokazuję Wam oczywiście takie piękne, już idealne, naprawdę dopasowane, eleganckie stylizacje. Dobra dziewczyny, to tyle na dziś. Mam nadzieję, że zaczerpnęłyście inspiracji i już wiecie, co macie ubrać na lato, jak właśnie to stylizować na różne sposoby. No bo właśnie o to chodzi, aby tę samą rzecz móc założyć w różnych tutaj naszych aspektach życia, przy różnych także okazjach. Tak jeszcze na koniec powiem Wam, że no ta sukienka naprawdę bardzo mnie oczarowała pod tym względem, że wygląda ona, jakby była w taki groszek, w kropeczki, które są fantastycznie latem. Naprawdę, jeśli chodzicie na jakieś wyścigi konne albo może grę w polo, no to tam te kropeczki, ten groszek naprawdę króluje. Ale jeśli chcemy podkreślić swoją indywidualność, to nie chcemy wyglądać jak każda inna. Właśnie w tej sukience te takie kamyczki, te czarne, wyglądają z daleka, jakby były groszkiem, ale gdy podchodzimy właśnie bliżej, widoczne jest, że to jest troszkę nieco inny wzorek. Więc pod tym względem naprawdę mi się bardzo to podoba, ponieważ dodaje indywidualności, bo dodaje kreatywności, czegoś niezwykłego, jak nie u kogo innego. Więc pod tym względem szukajcie takich rzeczy, ponieważ one są perełkami w waszej garderobie. Także do rzeczy, które pokazywałam Wam dzisiaj, znajdziecie linki w opisie tego wideo, więc przechodźcie, przeglądajcie, może coś ciekawego sobie znajdziecie. Pamiętajcie, że z moim kodem Violeta dziesięć będziecie mieć dodatkową zniżkę. A ja dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj byłyście razem ze mną. Każdy komentarz, każdy like naprawdę bardzo dużo dla mnie znaczy, więc dziękuję Wam bardzo za to. I także przechodźcie, oglądajcie inne moje wideo o elegancji, o kobiecości, o tym, jak być bardziej szczęśliwą i pewną siebie kobietą. Do zobaczenia w tych wideo. Pa, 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 pa.